A o dwudziestej pierwszej dwadzieścia na żywo Płocka Noc Kabaretowa.
Nie, no, po prostu oni, one po prostu będą, no, no, no nie wiem. A co będzie?
Jak Państwo widzicie, jesteśmy także zakładem pracy chronionej. Ale czy wiecie, jaki jest finał? Czy jesteście przygotowani?
No, jest.
Jesteśmy, oczywiście. W takim razie sprawdźmy, panie prezesie, niech pan zarządzi.
Zarządzam.
No
Ja tu w ogóle nie pracuję. <laughs> Ja tylko do pracy przychodzę.
No. A, bankiet, a bankiet będzie?
A? Bankiet?
No.
A składałeś się, kolego?
Nie.
No to nie będzie, no.
Jak nie będzie? A na, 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 a na co socjalne idzie?
Na co?
No.
Na,
No, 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 na co idzie socjalne? Się pytam.
Na papier do
Ja się pytam. Ja powiem tak, moja prawa noga to prawica, lewa to lewica, ja jestem między nogami. To wszystko mam do powiedzenia. I, i na bankiet proszę mnie wpuścić, możemy ewentualnie zaśpiewać za żarcie. Za żarcie możemy zaśpiewać.
Dobra, dobra, się taka awanturujesz, to śpiewaj.
Proszę bardzo, kapela, jedziemy. Że nad morzem wieje chłodem i że ciągle drży.
Że gdzieś dziki weszły w szkodę i że szkoda w nich. Że truskawki zjadły mszyce, no a mszyce szpak.
Że sukcesów nie ma w piłce od trzydziestu lat. Że na wczasy za granicą rzadko kogo stać.
Że kibice na ustawkach lubią mordę lać. Że publiczne nasze media ciągle są na smyczy.
Że się poziom wody podniósł na rzece Baryczy. Że afera jedna, druga, trzecia musi być. Że się ręce kleją władzy i że władza im. Że ten co był komunistą teraz chodzi z tatą. Że ty możesz kupić wszystko, tylko powiedz za to. Na, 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 na. Hej! Na, na, na.